Jest odporny. W końcu stanęło na tym, że pracują za pół darmo. Mniej odporni, ale na ból są pacjenci, którzy na wszelki wypadek przypominają sobie ludowe metody leczenia zębów. Elżbieta Wyszewska.
Iskań, urokliwa wieś na Podkarpaciu, ale gdy bolą zęby, piękno przyrody trudno dostrzec.
To jest duży problem, bo daleko jest dojechać nawet do Przemyśla, czy to jest ponad 35 km. No a tutaj nie, trudno jest się dogadać.
Bo gadać nie ma z kim, dentyści za darmo leczyć nie chcą, bo chcą więcej pieniędzy z Narodowego Funduszu Zdrowia. NFZ na żądania jest odporny, mieszkańcy Podkarpacia na ból zębów mniej.
Tabletkę jakaś i trzeba kupować żyć.
Pomaga?
<laughs> Jak fest tak nie boli strasznie, no pomaga. Jak boli fest, to już wtedy tylko dentysta ratuje.
To można zrobić inaczej, soda i ocet ten, no to że nerw zaraz ten, ale to później pewnie i wszystko.
Sposobów znieczulenia bólu każdy więc szuka na własną rękę, nie tylko w Iskani. W takiej sytuacji jest na Podkarpaciu prawie milion osób.
Chyba sam sobie będę wyrywał, bo
Potrafi pan?
no to różne sposoby są.
Takie bywały podczas wojny i choć od tego czasu medycyna, w tym i stomatologia, nabrały kosmicznego przyspieszenia, ze starych metod korzystają nie tylko mieszkańcy Podkarpacia.
Zdarza się i pacjent mówi, że brzydko mówiąc, sam majstrował przy uzębieniu, no i właśnie urwał tą koronę, tylko została ta reszta, która boli.
Sytuacja na Podkarpaciu jest szczególna, ale z badań, które zrobił Warszawski Uniwersytet Medyczny, wynika, że z uzębieniem Polaków nie jest najlepiej. Prawie 4% osób w wieku od 34 do 44 lat nie ma ani jednego zęba. Między 65 a 74 rokiem życia bezzębność dotyka już ponad 40%. To zaniedbania wieloletnie, główne przyczyny: brak higieny, strach przed dentystą, ale i źle zorganizowana opieka stomatologiczna.
Ilość usług.